Ponad czterysta meczów w Legii, większość z kapitańską opaską, sześćdziesiąt spotkań w reprezentacji. Taka osoba przy Łazienkowskiej była tylko jedna. Jacek Zieliński. Panie Jacku, czterysta cztery mecze w Legii, sześćdziesiąt w reprezentacji, kapitańska opaska przy Łazienkowskiej przez wiele lat i, i szacunek kibiców to jest taka rzecz, na którą pracuje się latami i która chyba po zakończeniu kariery może cieszyć i dawać satysfakcję.
No, no z pewnością tak, bo a, dziwne, bo tyle lat, już sporo lat upłynęło, odkąd skończyłem grać w piłkę, a nadal się spotykam gdzieś z takimi przejawami sympatii. W mieście ludzie jeszcze mnie rozpoznają, może nie te najmłodsze pokolenia, ale jeszcze wiele osób roz, rozpoznaje, zagaduje. I to jest, te rozmowy są no, w stu procentach takie sympatyczne. I, i, i to jest taki dowód, że no, warto było na tyle lat się związać z Legią, żeby, żeby ten szacunek kibiców zyskać.
Wielu kibiców, jak mówi o złej grze defensywy Legii, to wspomina sobie, jakby był Jacek Zieliński, to byłoby znacznie lepiej.
Wie pan co, football się zmienia i, i faktycznie trudno jest teraz porównywać tych zawodników, którzy grali piętnaście dwadzieścia lat temu. Tak samo jak nas porównywano z tymi, którzy też tam w poprzednich pokoleniach gdzieś wiedli prym w Legii. Zawsze to było dla aktualnych zawodników trochę takie irytujące, bo się mówiło, no tak, zmieniła się taktyka, zmieniają się wymagania, zmienia się intensywność i tak dalej, i tak dalej. Także takie porównania są nieprawdopodobnie trudne, no ale jak sobie obserwuję te mecze Ekstraklasy, to myślę, że, że z takimi predyspozycjami motorycznymi i, i jakby e, z tą umiejętnością przewidywania zdarzeń na boisku, to myślę, że bym sobie fajnie radził.
Do Legii...
Nieskromnie powiem. <laughs>
Do Legii zawsze było najbliżej z Wierzbicy, no bo wtedy to było województwo radomskie, teraz już mazowieckie. Kibicowsko tak ciągnęło, czy...
Eee, Wie pan co, nie, nie kibicowałem Legii, nie kibicowałem żadnemu klubowi Ekstraklasy. Ja powiem tak, żeby taki moment, kiedy chciałem tylko grać w piłkę i do wieku piętnastu lat grałem w trzecioligowym klubie. Później zdałem egzaminy do szkoły średniej i musiałem dojeżdżać dwadzieścia kilometrów do Radomia, także wyjeżdżałem rano, wracałem około godziny osiemnastej wieczorem do domu. Często już nie było możliwości uczestnictwa w zajęciach, w związku z tym zrezygnowałem nawet z gry w piłkę i tak nie planowałem jakby tej zupełnie swojej kariery piłkarskiej. Raczej myślałem, że że to jest moment, gdzie trzeba się zdecydować na coś innego. Przypadek później zdecydował, że do piłki wróciłem. Także i kibicowsko, i piłkarsko w pewnym momencie gdzieś tam byłem na bocznicy przez rok, przez półtora.
No właśnie, potem pojawił się Iglopol Dębica i z, i z czasem przyszła też Legia Warszawa, do której przechodził pan trochę w cieniu Janusza Kopcia.
<laughs> W pakiecie, tak?
No, no,
<laughs> A nie, chyba tak do końca nie było. To dużo się mówi na ten temat, że tam w pakiecie, że Kopeć był wyborem numer jeden, ja numer dwa, bo byli tam jacyś inni kandydaci na stopera. Natomiast z tego co wiem, to Legia to już jeszcze za trenera Strejlaua wykazywała jakieś zainteresowanie moją osobą i po prostu to po jakimś czasie to zainteresowanie wróciło. Wróciło w takim okresie nie najlepszej gry Legii, bo Legia była daleko w tabeli, była w tabeli niżej niż Iglopol Dębica, który wówczas grałem, zdecydowanie niżej. Zresztą chyba tam z Legią wygraliśmy jeden zero. No, ale to nie to, że była niżej w tabeli, to, to nie było decydujące. Decydujące było to, że to była Legia Warszawa.
no właśnie, przychodzi pan do Legii i zaczyna się powoli era sukcesów. Dwa mistrzostwa, dwa Puchary Polski, Liga Mistrzów.
To tak, trafiłem w trudnym okresie. Udało się z tego dołka dosyć szybko wygrzebać. Na tyle szybko, że już po roku mieliśmy ambicje gry o Mistrzostwo Polski, co się nie udało, ale udawało się za to w kolejnych latach. No i te lata dziewięćdziesiąte bardzo miło wspominam, to jest taki fajny, fajny okres dla mnie, dla moich kolegów. Mieliśmy świetny zespół, fajny kolektyw, bardzo dobrych piłkarzy i ta gra w Legii dawała ogromną, ogromną satysfakcję.
Jest jakiś sekret wysokiej formy przez dwanaście lat ponad?
Wie pan co, nie wiem, bo mm, w kwestii sekretów jak to jest. Fakt, że grałem do trzydziestego szóstego roku praktycznie bez kontuzji. Dopiero później się zaczęły problemy z achillesami, najpierw operowany jeden, potem operowany drugi. Ale przez wiele lat nie miałem kontuzji. Nie wiem, to wydaje mi się, że to jest kwestia jakby fizjonomii, budowa składu mięśni i tak dalej. Niektórzy te problemy mają częściej, inni mniej. A mnie te kontuzje omijały, a nie powiem, że prowadziłem jakiś tam super ascetyczny tryb życia i nie będę wymyślał, opowiadał, jak to się nie żywiłem, czego nie robiłem, jaka profilaktyka była w, w kwestiach kontuzji. No nie, no po prostu chyba taki organizm.
Przy okazji kilku stoperów się u pana boku wychowało.
Czy się wychowało? No tak, z wieloma stoperami grałem. Fakt, że przez te lata grając w Legii, Legia grała trójką zawodników w obronie, podobnie jak większość klubów ekstraklasowych. Z jednym środkowym stoperem i z zawodnikami kryjącymi. To był troszeczkę inny układ gry. Dopiero gdzieś tam pod koniec kariery Zaczynałem grać w czwórce, zaczęło się to od reprezentacji, reprezentacji Polski. Natomiast w kwestii kolegów, którzy się wychowali przy mnie, no nie wiem, czy wychowali, czy nie. Natomiast były tak, pamiętam takie sytuacje, taki moment jeszcze przed trzydziestką, kiedy to pewien trener powiedział, że ja już chyba jakby tak prawdopodobnie mogę nie mieć ambicji, bo miałem tyle sukcesów gdzieś tam w reprezentacji, w Lidze Mistrzów i trzeba będzie szukać następców na moje miejsce. No i przychodzili następcy. No, skończyło się tak, że no ja niestety ze względu na to, że zdrowie pozwalało i ambicje grać trochę dłużej, to grałem dłużej od tych moich młodszych następców jeszcze w Legii.
No ale właśnie wspomniany trener powiedział o wielu sukcesach. Czy sukcesy nie przyciągały potencjalnych nabywców z zachodu, z zagranicznych klubów?
No, było różnych takich pytań, zawirowań wokół mojej osoby. Różnie się to kończyło. Były momenty, kiedy ja nie chciałem odchodzić, albo były momenty, kiedy klub mnie nie chciał puścić. Jakoś tak wszystko to się zgrywało, że, że nie dochodziło do, do finalizacji. A były tam oferty z Francji, z Turcji, jakaś tam z Niemiec się pojawiła i natomiast nic z tego nie wyszło i specjalnie się tym nie przejmowałem.
No i skończyło się tak, że, że teraz pana zdjęcie wisi na tamtej trybunie w jedenastym stulecie.
No, może to jest bardziej wartościowe niż, nie wiem, kilkaset tysięcy dolarów czy coś w tym stylu, natomiast ee, tak, to myślę, że, że, że dzięki temu to chyba sobie właśnie zaskarbiłem miejsce tutaj gdzieś w galerii, w Galerii Sław Legii.
Potem skończyła się kariera i dosyć szybko przyszedł nowy rozdział trenerski.
Tak, e, dostałem propozycję prowadzenia Legii, będąc jeszcze zawodnikiem. E, miałem dużo oporów w tej kwestii, bo, no, bo nie miałem po prostu doświadczenia, tak. Starałem się, przygotowywałem się do tego zawodu, uczyłem się, miałem praktykę piłkarską, ale praktyka piłkarska, przygotowanie takie merytoryczne to jest zdecydowanie za mało. Bez doświadczenia trenerskiego to nie ma o czym mówić. Jeżeli komuś się uda bez doświadczenia trenerskiego osiągnąć jakiś sukces, jakiś wynik, to w stu procentach będzie to efekt przypadku, efekt tego, że się trafiło na dobry zespół i się nic nie zepsuło. Natomiast y, mm, zaczynałem tutaj pracę w Legii też i w trudnym momencie, bo, bo Legia była zadłużona, a była dosyć szeroka kadra, którą trzeba było y, zredukować. Y, no, powiem tak, że wiele, pomimo starań, to wiele rzeczy przeciekało mi między, między palcami. To nie było tak, że byłem wsadzony w taki sztab trenerski, gdzie byłem obstawiony analitykami, trenerami przygotowania fizycznego, taktykami i tak dalej, i tak dalej. No było niezwykle trudno, pomimo starań no szło to troszeczkę tak jak po grudzie. Fakt, że wziąłem zespół na trzecim miejscu i na trzecim miejscu gdzieś w tej lidze e, skończyłem, także fajerwerków nie było. Drugie podejście, gdzie kończyłem chyba ligę po wspólnej pracy z trenerem Wdowczykiem. To było dziesięć ostatnich kolejek, udało się wyciągnąć zespół z szóstego miejsca na trzecie na pucharowe. Chyba zdobyliśmy wtedy dwadzieścia jeden punktów w tych dziesięciu ostatnich kolejkach. To było takie dużo fajniejsze doznanie, ale mniej fajne było, kiedy mm, zostałem prawie zmuszony do poprowadzenia tego zespołu do końca, bo, bo wydawało mi się, że, że, że w takiej sytuacji niezbyt komfortowej zostałem postawiony, żeby ten sezon, żeby ten sezon dokończyć.
Łatwo było przy tym pierwszym podejściu zmienić kolegów swoich podopiecznych?
Bo właśnie mówiłem o tych trudnościach, to nie tylko brak doświadczenia, ale te właśnie kadrowe jakby rozstrzygnięcia. Było tam ponad trzydziestu zawodników, nie wiem, czy nie było około trzydziestu pięciu zawodników. Miałem zredukować kadrę do dwudziestu pięciu i w obrębie tej kadry mieliśmy ją przebudować w części na zawodnikach z testów, zawodnikach w wieku, tak jak zakładaliśmy, osiemnaście dwadzieścia trzy lata. Także zadanie było niezwykle, niezwykle trudne, bardzo ambitne. Fakt, że z tych testów też wyszli z jednego chociażby okienka, czternastu zawodników testowaliśmy latem przed pucharami, wyszedł Jańczyk, Łatara, Jano Mucha. Byli to piłkarze właśnie w tej przedziale wiekowym, piłkarze niedrodzy, a jak się okazało, też dawali później radę. Może zabrakło troszeczkę cierpliwości i jakiegoś takiego wsparcia a trenerami doświadczonymi. Być może by było łatwiej, chociaż sądzę, że taką drogę, jaką pokonałem w kwestii rozwoju trenerskiego, chyba była lepsza. Dobrze jest jednak, kończąc karierę, gdzieś pójść w Legii, popracować, nabrać doświadczenia i ewentualnie w przyszłości wrócić.
To jest taki fragment życia, którego można żałować, czy raczej traktować jako cenną naukę?
Troszeczkę zbyt optymistycznie podchodziłem do tego, kiedy podjąłem tą decyzję, ponieważ wydawało mi się, że nie mam nic do stracenia, że włożę maksimum wysiłku, swojej wiedzy i doświadczenia piłkarskiego a, i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No niestety byłem naiwny, bo każda, każda praca to jest jakby przypisana do twojego konta i, i nikt nie mm, sprawdza w zasadzie, w jakich okolicznościach pracujesz, w jakich warunkach, a, a, a patrzy się tylko i wyłącznie gdzieś na, na te wyniki, średnią punktów i tak dalej, i tak dalej. I to jest najważniejsze, także może trochę pożałuję tej decyzji, że zgodziłem się poprowadzić ten zespół, bo, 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 bo ta decyzja była troszeczkę naiwna.
Potem pana karierę trenerską można podzielić na, taki, na taką część klubową, gdzie była ta Korona i Lechia, i reprezentacyjną, gdzie pomagał pan Franciszkowi Smudzie, i tą reprezentację młodzieżową.
Wie pan co, jako trener to ja w zasadzie już y, zbierałem doświadczenie y, Jakby piastując różne, różne funkcje, tak? Bo byłem asystentem w Ekstraklasie, byłem pierwszym trenerem w Ekstraklasie, byłem asystentem w reprezentacji, prowadziłem przez chwilę zespół U dwadzieścia, zbierałem potem doświadczenie też od dwóch i pół roku jako dyrektor sportowy w Wigrach Suwałki. Także tego chleba posmakowałem już ze wszystkich stron, biorąc pod uwagę też to doświadczenie piłkarskie, to mam jakby takie całe spektrum doświadczeń w futbolu.
Tak zmieniając temat na chwilę, nowym trenerem Legii został Jacek Magiera, człowiek również z dużym doświadczeniem piłkarskim i, i trener, który potrafił otrzaskiwać się przy tych kolejnych szkoleniowcach Legii, prowadząc potem rezerwy i teraz przez chwilę to Zagłębie jest nawet dobry ruch prezesa Leśnodorskiego.
Myślę, że to jest dobry ruch ze względu na ambicje, jakie ten przyszły trener może reprezentować, bo wiadomo, że te osoby, które są w jakiś sposób związane z Legią, włożą maksimum wysiłku, maksimum zaangażowania w to, żeby tą Legię poprowadzić jak najlepiej. To nie ma wątpliwości. Natomiast jeśli chodzi o osoby, które przychodzą z zewnątrz, oczywiście w wielu przypadkach też się starają, ale to nie jest takie staranie na zasadzie być albo nie być, bo mamy kontrakt, jeśli coś się nie uda, to pakuję walizki, biorę odszkodowanie i wyjeżdżam, tak? Często tak wygląda. To ze względu na, na to podejście takie ambicjonalne to jest naprawdę bardzo, bardzo dobry ruch. E, natomiast trudno powiedzieć, jak się ma to w kwestii doświadczenia trenerskiego Jacka, bo tak jak pan wspomniał, pracował jako asystent, jako pierwszy trener no, nie pracuje jeszcze dosyć długo, a faktem jest, że takie doświadczenia z, jakby z tego tylnego fotela asystenta to nie jest to samo jak doświadczenie jako pierwszy trener. Powiedzmy, że proporcje, jeśli w ogóle można było to porównać, to jest rok pracy takiej trenera zespołu seniorów a pierwszego, może sześć siedem lat doświadczenia jako asystent, to gdzieś mniej więcej takie proporcje by były, mi się wydaje.
Mhm. <clears throat> Warto stawiać na ludzi z D N A Legii?
Wie pan co, mnie to niezręcznie na ten temat <laughs> mówić, bo, bo, ale, ale natomiast no, wydaje mi się, że tak, że to jest jakby też o tych sprawach ambicjonalnych, o których wspomniałem, bo na pewno każdemu będzie zależało, o tych sprawach jakby mm, kultywowaniu historii, tradycji, no wiele czynników gdzieś się zbiega, jeśli tacy ludzie mają szansę pracy w swoim klubie.
Okiem byłego świetnego obrońcy, jakby pan ocenił defensywę Legii w tym sezonie? Co tam nie gra?
Wie pan co, to w, jeżeli oceniamy defensywę, to też trzeba ocenić cały zespół, bo e, oceniać poszczególne formacje, oceniać poszczególnych zawodników w momencie, kiedy, kiedy ten zespół nie, nie funkcjonuje, w momencie, kiedy jest albo funkcjonuje w takim pełnym galimatiasie, galimatiasie taktycznym, galimatiasie personalnym, to naprawdę jest się trudno wykazać.
Nie uzyskuje się dobrych wyników, zespół traci pewność, zawodnicy poszczególni traci, tracą pewność, nie znają się wzajemnie. To myślę, że na takie oceny to trzeba poczekać. Poczekajmy, co zrobi Jacek Magiera, jeśli to wszystko uporządkuje, to się nagle okaże, że ta obrona całkiem dobrze może, całkiem dobrze i zgrabnie może funkcjonować.
Jacek Magiera to jest takie inaczej mecz ze Sportingiem, który mamy już za sobą. To było takie światełko w tunelu po tej Legii bez Nika Hasiego?
Chyba dobre określenie, że to takie światełko w tunelu, ponieważ było trochę takich elementów ofensywnych i defensywnych, które, o które można by było się zahaczyć. W ofensywie mieliśmy te dziesięć, dwanaście, nie wiem, piętnaście minut bardzo dobrej gry. Potrafiliśmy się utrzymać przy piłce, fajnie to wyglądało. Potem po wejściu Odjidji też ten okres gry też był dużo lepszy. Też zaczęliśmy grać w sposób bardziej kompaktowy, bliżej siebie w rozgrywaniu piłki. Dzięki temu mogliśmy rozgrywać to sprawniej, szybciej. Czyli okazuje się, że można. Można, jeśli wiadomo, jak to robić, jeśli każdy będzie miał taką wiedzę, co robi w momencie posiadania piłki. Można też skutecznie bronić, bo przez długie minuty zespół fajnie się bronił. Ta, ten blok obronny też był bardzo taki zwarty, szczelna linia obrony. I w zasadzie tych sytuacji Sporting z akcji nie zrobił zbyt wiele, a najgorsze zło, jakie nas spotykało, to właśnie znowu po stałych fragmentach gry niestety.
Znamienne jest to, co pan mówi, bo to też tak fajnie podkreśla ten legijny charakter, że po tylu latach, kiedy już w tej Legii pan nie jest, zostaje nasza drużyna, my graliśmy. To jest, to jest chyba coś takiego, co chyba najlepiej pokazuje przywiązanie do tego klubu u pana.
Wie pan, trudno, trudno się nie, nie identyfikować. No, powinienem być bardziej obiektywny, występując gdzieś w mediach, czy, bo reprezentuję siebie, nie Legię. No ale trudno jakby o tym ciągle pamiętać i, i gdzieś, że nasza drużyna, nasz zespół i tak dalej, to się gdzieś, gdzieś przewija i to na tym nie jest łatwo zapanować.
To jeszcze tak kończąc pana, pana tematem, krążą takie plotki, że, że po sezonie może pan odejść z Wigier i szukać nowych wyzwań. Jak pan, jak pan to widzi?
Ja powiem tak, że teraz jestem jakby na etapie rozluźniania więzi z Wigrami. Dalej współpracuję. Wydaje mi się, że udało nam się tutaj wspólnie z prezesem Mazurem zrobić kawał fajnej roboty. Przychodziłem do Suwałk w momencie, kiedy ten zespół był takim średniakiem w drugiej lidze. Nie minęło raptem dwa i pół roku i jesteśmy w czołówce tabeli pierwszej ligi. Gramy dalej w Pucharze Polski i te wszystkie wyniki, które tam w Suwałkach teraz osiągamy, to są wynikami historycznymi na, na, na skalę tego klubu. Natomiast umawiałem się z prezesem na krótszą pracę zdecydowanie i, i, i ta praca się przeciągnęła o jakieś półtora roku. Już od wielu miesięcy rozmawiamy na ten temat, rozmawialiśmy już na ten temat, przygotowywałem prezesa, że, że, że będę próbował wrócić do, do Warszawy, bo te dwa i pół roku rozłąki to już jest troszeczkę za dużo, potrzebuję troszeczkę w domu te relacje rodzinne sobie jakby więcej czasu na nie, na nie poświęcić i, i, i troszeczkę zmęczony byłem całą tą sytuacją. Natomiast to nie jest tak, że, że rezygnuję, odchodzę. Chcę na razie jakby ten, tą współpracę rozluźnić, żeby nie był tam codziennie, tak jak to było do tej pory, a może takimi okresami gdzieś wspierał, wspierał pracę tego klubu. Ale zobaczymy, zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie.
To jest też kwestia ambicji, może chęci pójścia gdzieś wyżej?
Na razie to jest chęć odpoczynku, bo przez dwa i pół roku miałem trzy tygodnie urlopu. Dlatego teraz chcę troszeczkę odpocząć, zrelaksować się, a, a potem się zastanowić, co dalej. Dziękuję. Przedstawiam bardzo subiektywną jedenastkę e, wszechczasów Jacka Zielińskiego. W bramce Szczęsny Boruc, obrona. Wybrałem zawodników takich e, walczących, zdecydowanych, nieustępliwych. Trzaskowski, Zieliński, Janas. Przed tą trójką obrońców e, przydałby się taki myślący, również twardo grający, ale też i rozgrywający Bernard Blaut. Linia pomocy czterech zawodników, dwóch skrzydłowych, nieprawdopodobnych dryblerów, Gadocha i Brychczy. W środku Dejna i Leszek Pisz. Do tej dwójki świetnych rozgrywających e, przydałby się taki cofnięty napastnik, znakomity technicznie, Darek Dziekanowski. No i super kończący akcję, świetna głowa na szpicy Wojtek Kowalczyk.